Cześć! Z tej strony Marek Piechuła. Zapraszam Was wszystkich na polski kanał 1000PS. Gdyby ktoś zaproponował mi, że mogę sobie wybrać dowolny motocykl typu Naked Bike, miałbym parę swoich typów. Jakiś czas temu testowałem Tracera 7 i Tracera 9 od Yamahy, które mają swoje odpowiedniki w wersji Naked, czyli MT-07 i MT-09. Bardzo podobają mi się też motocykle od Hondy CB650R i CB1000R. Ale wiecie co? Jest cała gama jeszcze innych nakedów, w tym chociażby od austriackiego KTM-a z nowym KTM 990 Duke na rok 2024. Ten KTM nie prosi o miejsce przy stole. Wydaje mi się, że to on rozdziela miejsce pozostałym. Spójrzcie na ten motocykl. Założenie KTM-a na rok 2024 było proste. Zbudować najlepszy motocykl segmentu street wagi średniej. Rezultat? Najlżejszy, najbardziej precyzyjny i najbardziej nastawiony na osiągi motocykl typu naked na rynku, który zapewniać ma świetne czucie maszyny we wszystkich sytuacjach podczas jazdy. Dodatkowo został on tak zaprojektowany, żeby nadawał się dla każdego. Czy to początkującego motocyklisty, czy też tego, który ma już za sobą wiele sezonów doświadczenia. KTM 990 Duke został wyposażony w zupełnie nową ramę rurową, w której położono nacisk na sztywność skrętną oraz lepsze czucie. W tejże ramie umieszczony jest dwucylindrowy rzędowy silnik o pojemności 947 cm3, który generuje 123 konie mocy oraz moment obrotowy w wysokości 103 Nm. Silnik jest nie tylko mocny, ale i najmniejszy w swojej klasie, co dodatkowo poprawia zwinność maszyny. Kierowca nowego KTM-a ma do dyspozycji 5 trybów jazdy. Przede wszystkim są to Street, Sport, Rain, te trzy podstawowe, ale gdyby się komuś one znudziły i potrzebował większej dawki adrenaliny, mamy jeszcze do dyspozycji Performance oraz Track. Te dwa tryby dają KTM-owi Duke 990 większe możliwości, pozwalają go lepiej dopasować do potrzeb kierowcy i lepiej przygotować do jazdy sportowej. KTM, co więcej, wyposażył motocykl w Launch Control, dzięki czemu możemy liczyć na maksymalne przyspieszenie przy ruszaniu z miejsca. Za przeniesienie mocy 123 koni mechanicznych na drogę odpowiada produkowane przez KTM-a zawieszenie WP APEX z pięciostopniowym zakresem regulacji zarówno z przodu, jak i z tyłu. Ale przy dużych prędkościach bardzo ważne jest też skuteczne hamowanie. Przedni hamulec ma do dyspozycji dwie lekkie tarcze pływające o średnicy 300 mm, na których pracują dwa czterotłoczkowe zaciski mocowane promieniowo, a z tyłu mamy jedną tarczę o średnicy 240 mm. Temu wszystkiemu towarzyszy przetestowany i wypróbowany już system ABS. Przyjrzyjmy się teraz zegarom. KTM postawiło na 5-calowy wyświetlacz TFT z najnowszym oprogramowaniem, które usprawnia nawigację i pozwala kierowcy mieć dostęp do różnych funkcji motocykla przy mniejszej ilości kliknięć. Tym samym poprawia się user experience. Wyświetlacz współpracuje dodatkowo z oprogramowaniem KTMconnect, dzięki czemu może łączyć się ze smartfonem, dając nam dostęp do nawigacji, plików audio czy połączeń. A dla tych, którzy lubią być zawsze w kontakcie ze światem, jest także złącze USB-C, dzięki czemu w czasie jazdy można ładować naszego smartfona. Patrząc na nowego KTM-a 990 Duke, ciężko odnieść inne wrażenie niż to, że jest to rasowy naked. Imponująco wygląda na postoju, imponująco wygląda podczas jazdy. W dodatku chyba każdy z Was zwrócił uwagę na ten nowy reflektor LED z inteligentnym oświetleniem, który nie tylko nadaje takiego groźnego wyglądu, ale też zapewnia świetną widoczność. Oczywiście zdania są podzielone, jednym się to podoba, innym nie, ale właśnie wydaje mi się, że ten reflektor dodatkowo podkreśla charakter tego motocykla. KTM 990 Duke będzie dostępny w dwóch kolorach: czarnym oraz pomarańczowym, który ma upamiętniać 30-lecie rodziny Duke. To by było na tyle. Ciekaw jestem, czy i Wam podoba się nowość z Mattighofen. Podzielcie się z nami swoimi opiniami, zostawiając komentarz pod tym filmem. A jeśli filmik się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Do następnego. Cześć!